No nie wiem, zobaczcie, co robi Mikołaj. Jak żeśmy mówili do Mikołaja? Mikołaju, Mikołaju, wszystkie dzieci cię kochają. Jeszcze raz, 3, 4. No właśnie, słuchajcie, Mikołaj, zobaczcie, gdzie on tam zawędrował na ten... Spytamy go, dlaczego on tam się znalazł w tym roku, słuchajcie. No nie wiem, no sam nie wiem. Za chwilkę do nas Mikołaj przybędzie na scenę. Zobaczcie, jaka niespodzianka. Pamiętajcie, pamiętajcie, że każdy będzie mógł zrobić sobie zdjęcie z Mikołajem. W tym zielonym namiocie będzie mógł sobie przybić piątkę przysłowiową, prawda? Nawet porozmawiać. Machamy do Mikołaja, słuchajcie, Mikołaj ma... Tak być powinno. Witamy. Mikołaj już za chwilkę tutaj do nas przybędzie, już praktycznie rzecz biorąc będzie dotykał podłoża. Zróbcie miejsce Mikołajowi, oczywiście będziemy go prosić tutaj na scenie. Ja zaproszę oczywiście pana burmistrza, pana Krzysztofa Głażewskiego również tutaj do nas, bo oczywiście za chwilkę zapalimy wspaniałą iluminację.
Mikołaju, ty z daleka przyjechałeś do nas?
Oj, bardzo z daleka, bardzo.
Jak bardzo?
O, kupę.
A tak z 1000 kilometrów czy więcej?
Więcej, więcej.
4, 3, 2, 1. No brawo!